Aloha, tu Bartek
i Maja. Cieszymy się, że możemy dzisiaj podzielić się z Wami wyjątkowym projektem, nad którym pracowaliśmy przez ostatni rok. Oboje uwielbiamy sporty wodne. Niepokoi nas jednak to, jak duża ilość pięknych plaż jest zanieczyszczonych plastikiem i że przez niektóre chemiczne filtry UV umierają rafy koralowe.
Dlatego stworzyliśmy filtr przeciwsłoneczny, który nie dość, że jest wodoodporny i doskonale chroni przed słońcem, to jeszcze nie jest zapakowany w plastik. Dzisiaj przedstawiamy Wam kolorowy sztyft przeciwsłoneczny w ekologicznym opakowaniu. Poznajcie Aloha Sun Stick.
Sztyft występuje w trzech kolorach: cielistym, niebieskim i różowym. Nie tylko po to, żebyś wyglądał świetnie, ale również po to, żebyś miał pewność, że nałożyłeś odpowiednią warstwę kosmetyku na wszystkie wrażliwe miejsca na twarzy.
Aloha Sun Stick jest stworzony na bazie mineralnych filtrów UV. Dlaczego? Dlatego, że są one uznawane za bezpieczne dla życia morskiego, dla rafy, ale przede wszystkim dla Twojej skóry.
To opakowanie wykonane jest z wielu sprasowanych warstw papieru, co czyni je na tyle wytrzymałym, że spokojnie możesz używać go nawet mokrymi dłońmi.